No siema. Dzisiaj woda płynąca, spławiczek, na spokojnie, już bez karpi, raczej o wiele, wiele gabarytowo mniejsze ryby, ale chyba troszeczkę bardziej cieszące po takim sezonie pełnym tych karpi, nie? No i przede wszystkim tak, ciężka rzeka z dość takim, no, nietypowym pH wody. Oczywiście się na tym nie znam, ale po prostu widzę, że ta ryba tutaj za bardzo się nie rozmnaża, tylko po prostu tak bytuje, bo chyba już nie ma gdzie uciec, bo jednak to, co wpuszczają do tej wody, nie jest zbyt zdrowe i dobre dla tych ryb, zwłaszcza dla ich rozwoju, a zwłaszcza na rybku. No ale mimo to ze wszystkich sił, z całego swojego serca do tej Wisłoki będę próbował ożywić tą rzekę kukurydzą i metodą w sumie na przystawkę, no, która jest w sumie banalna. Idę właśnie pod kładkę, pod tą, którą idę. Kiedyś trochę taki pijany typ stwierdził, że właśnie most jest najlepszą zanętą, bo ryby się pod nim grupują tak czy tak i tak dalej, i tak dalej, i wtedy te ryby tam są i ciul, nie? No ale dobra, najważniejsze jest to, że po tym jak to sprawdziłem, to wyszło, że typ miał rację. No i zresztą zawsze z mostu widać te ryby i tak dalej, i tak dalej. Woda poszła troszeczkę do góry, ale to minimalnie, jak tak widzę teraz, ale to nic. Znaczy w sumie nie to nic, bo powinna pójść do góry, wtedy by te ryby bardziej brały chyba, czy coś. Mętna jest woda, no ale no nie, na spławik będzie dobra. Na spławik nie może być za czysta woda i za niska. Najlepiej to tak 1,80 m, 1,90 m myślę. Ale na takiej też się łowiło. No jeszcze cygarów nie wziąłem z auta i znowu z powrotem, no nie. No w kwestii wędki to jest maczówka do metody odległościowej, czyli no na pewno nie bolonka tak zwana, którą właśnie używa się do przystawki. Kurde, ale to jest ładnie dzisiaj. No ale tak, wczoraj stwierdziłem, że pojadę, była już godzina 18, no i tylko briko mi zostało, czyli sklep budowlany z działem wędkarskim takim malutkim, no i to była najdłuższa wędka tam. No ale tak kurde, wziąłem ją do ręki, kurde, no dobrze leżała, fajna wędka w sumie. Nie ma co narzekać, 170 zł za takiego kijka, jak go wziąłem do ręki, to tak kurde, no wiedziałem, że to jest ten akurat, nie? Mamy tak chyba wszyscy, że jak złapiemy tą dobrą, fajną wędkę, to nawet nie patrzymy, z jakiej firmy ona jest, nie? Tylko ewentualnie ile ma wyrzutu. I już wiemy, że to jest ona. Dobra, na miejscówkę to idę na pewno tą, na którą zawsze idę, na której zawsze łowię ryby, ale po te cygary na razie się nie będę chyba wracał. Ciul zdrowszy będę trochę. O, jeszcze jedzenie tam zostawiłem, no tak czy tak będę się musiał wrócić. Tylko najgorsze są te skutery, nie? Które przejeżdżają przez tą kładkę, bo ta kładka jest dla ludzi, ale skuterem też przez nią można przejechać. Chyba się go powinno przeprowadzić czy coś, ale ludzie się tym raczej nie przejmują. Dobra, jeszcze o przynętach nie powiedziałem. W kwestii przynęt to na pewno będzie tak, że czerwony robak będzie pod ręką, ale głównie skupię się na kukurydzy, bo kurde, ile tych pokrzyw. Strasznie dużo dziubania, mało brań, takich przyciętych, nie? Były ryby jakieś tam, ale nic satysfakcjonującego to nie było. Zobaczymy teraz, tego wyjdzie. No i tak, w kwestii przystawki, no to 4-gramowy spławik i 5 albo 6-gramowa oliwka, zrobiona na przelotowo normalnie. No i przypon taki 30-35 plus. Ogólnie na rzekę polecam naprawdę długie przypony. Nie wiem, no wszyscy ich takich używają, więc myślę, że ktoś to przemyślał i już wie, że tak to musi wyglądać, a nie inaczej. Grunt robię jak najdłuższy, znaczy no jak najdłuższy, wiem, że tam jest tak, nie, max 2 metry, więc robię jakieś, nie no w sumie nie, co ja gadam, tam będzie 1,5 metra, więc ja zrobię tak jakoś 2 metry właśnie i będzie na pewno dobrze. Tylko właśnie do czegoś takiego jest potrzebna wędka, która będzie miała coś w stylu właśnie 4+. Oj, to jest płycej niż myślałem, troszkę niedobrze, to nic, może i tak coś tutaj Siądzie, miejmy nadzieję. Tylko połowę go skrócę. Kurde, strasznie niska ta woda. Jak ja to zawsze łowiłem, to ten przypon był długi jak cała wędka i tak ledwo dostawało do tego dna. Nie, no teraz będzie git chyba. Już tam w ogóle jakieś uklejki w to biją, więc spoko. Dobra, i kukurycka na haka. I rura. Ciekawe, co to będzie. Nie no, idę po szlugi zobaczyć, co oni tam robią, bo to przecież kurwa ludzkie pojęcie przychodzi.
You can call me.
Dzień dobry.
So when you decide to
Na kajaki, leszcze. Tylko że akurat muszę się rozkładać 10 metrów od mojej miejscówki. Ech, dobra, mam wodę, bułeczki. Amerykańcy już zwodowani, popłynęli sobie tam dalej. Kurde, na kajaki im to się musi nudzić. No ale jak w tej bazie to tam nie ma nic więcej niż to i to ja i namiotu, no to kurde, się nie dziwię. Dobra, kukurycka. Ej, i miałem naprawdę bardzo fajną rybę. I ja chcę ją złowić jeszcze raz, bo sobie nie odpuszczę. Jest, już konkretniejszy taki, serio. No, i to jest już kleniura. Chodź tu, kleniura. Elegancko. Oho. Nie rób tak. Śledziku. No, potężny to nie jest, ale kurde, jest git. Uciekaj tam. Następny. Śmierdziel. O, potęczka. Nie no, konkrecik, naprawdę konkrecik. Fajnie. No, chwilę był spokój, ale co nie zmienia faktu, że cały czas są brania, nie? I to jest naprawdę fajne. No i gitara. <laughs> No ledwo, żem go zapiął. No, bo cię chcę pokazać. Następny jesienny kleniczek, taki elegancki. Oj, cyk. Dobra, jest następny. Znowu coś ładnego, kurde, bo mi tu walczy. Ale teraz tych brań jest ewidentnie mniej, nie? Ale kurde, o kurde, dobra, ten jest największy. Niech sobie ich będzie mniej. Ale takie kleniuszki to już są bardzo fajne. Chwilę cicho posiedziałem i od razu. Nie, no zajebisty jest. Elegancja. Ale przestań. Nie no, to już jest naprawdę fajny kleniczek. Jest gitara, dobra, uciekaj tam. A teraz malutki, ale no cóż. I tak jest fajnie. Teraz zacząłem łowić na dwie kukurydzy, tak jakoś bardziej chyba je interesuje ta przynęta. Albo może mi się tylko wydaje. No, ten przyzwoity. Taki fajny.
Ładnie, proszę pana! A co?
Bardzo ładnie pan złowił. Dawaj na
Dobra, jest coś fajniejszego, ewidentnie. Co to jest? O kurde, spadło mi. Nie wiem, co to było, ale chyba leszczyk jakiś albo coś. Kurde, lipa. Krąpidło i to konkretne. <laughs> Dobra, siup. Walczy, walczy, się pokazać nie chce. A, bo za bok. <laughs> Karaś, zajebiście. Może być, ale myślałem, że będzie coś fajnego, a tu lipa trochę. Ale dobra. Wariacik, wariacik. Kurde, tylko małe teraz mi te ryby tu weszły. Przeszkadzają łowić te duże. Kurde no. Dobrze, to jest skalpa, to on jak mi nawet któreś wypadnie, to on se tam popłynie. Jest kleniura konkretna znowu. Oj, super. <laughs> Elegancja. No, leć. Ej, kurde, ja tu czaskam już trochę tych ryb. Nie jest źle. Trochę do tych ryb wypływa nad tą Wisłoką jeszcze. Naprawdę jestem mile zaskoczony. Myślałem, że to będzie, no, taka troszkę porażka. A tu jednak cyk. Aha. Uciekaj. O, jaka płoteczka piękna. <laughs> Druga płotka, o wiele większa od poprzedniczki. Kurde, no. Ślicznie. Wow, kurde. I to praktycznie obok centrum miasta, pod mostem, gdzie w sumie pełno śmieci i chodzi pełno ludzi u góry. Ale tak zauważyłem, że właśnie przez te łowiska komercyjne ta Wisłoka dostała takie, kurde, nie wiem, drugie życie. Czy tak jakby zapomnieli o niej i dlatego ona tak odżyła. Kurde, ciężko powiedzieć, ale kiedyś to wyglądało w ten sposób, że tutaj siedział dziadek, tam siedział dziadek, tam siedział dziadek, tam naprzeciwko siedział dziadek i wszystko, ale to dosłownie wszystko pakowali do wora, nie? Kontrola, nie ma opcji, żeby tu była. Wędkarska oczywiście, a zwłaszcza w tamtych czasach, nie? Teraz to może gdzieś tu się czasem jakiś ten pseudostrażnik pojawi, ale tak, to wtedy nie było opcji na takie rzeczy, więc może dlatego, ale nie wiem. Kurde, same takie glutki teraz małe. Ale to nic, ryba to ryba, liczy się na ilość. Dobra, i sprawa wygląda tak, że tu już wjechała taka gruba drobnica, nie? No takie, kurde, nie wiem, kleniki po 10-15 cm, te krąpiki, to już nawet tego nie nagrywam, bo to nie ma sensu oczywiście. I mam ze sobą pelet, nie? Ten krylowy. I jeszcze kilo kukurydzy takiej karpiowej, ale czy to będzie dobra zanęta na rzekę? Oczywiście wiem, bo ta glina, nie glina i takie inne pierdoły, sensasy i te inne takie rzeczy, ale no kurde, W to to ja dobry nie jestem i się na tym nie znam, więc jedyne co mi zostaje to sprawdzić. Ulepię kulę po prostu z tego peletu i tej kukurydzy i tak, żeby mi to nie uciekło, to pójdę naprzeciwko tam i tam jest taka zatoczka i w tej zatoczce rzucę tę kulę i będę miał pewność po prostu, że mi ich tam woda nie rozbije, bo tam praktycznie prąd nie płynie i będę miał po prostu pewność, że no, to będzie tam, gdzie położyłem, ewentualnie się trochę tam rozłoży na tym dnie, ale to wtedy będzie nawet lepiej, nie? Ale na początku spróbuję bez samego nęcenia, a potem tam walnę tak na pałę dużo i zobaczymy, co się stanie. <laughs> No i jest pierwsza. Z tej drugiej strony już tutaj na kamieniach siedzę, przedtem siedziałem tam, ale tu jest o wiele lepiej i fajniej. Co to jest? Krąpik czy leszczyk? No kurde, kawał krąpia. Albo leszcza. Nie no, krąpik. Ale jakie bydle. No. I na razie w ogóle bez tego nęcenia, co jest najfajniejsze, nie? Że tylko i wyłącznie kukurydza leci na hak. Dobra, tu jest ewidentnie gorzej niż było tam. Chociaż to już chyba zależy od godziny, nie? No bo jednak jest już środek dnia, no to te ryby nie będą brać tak, jak brały rano. Ale idę tam, jakieś, nie wiem, 100 metrów, 150, bo tam jest taka jakby wyspa z kamieni, takie, no nie wiem, na to ludzie mówią jakiś stary kanałek czy coś w tym stylu, tam nie wiem jak to powstało i co to jest, ale po prostu odgradza pół rzeki i jest tam takie konkretne zakole, gdzie nie płynie w ogóle woda i na tym mi zależy. I właśnie pójdę i wywalę tam całe wiadro tych wszystkich ekstrementów, które wziąłem ze sobą. No i zobaczymy, może tam jakiś leszcz podejdzie albo coś w tym stylu, może jakiś karp co uciekł w ogóle z jakiejś hodowli, no zobaczymy, co tam będzie, nie? Stąd się zawijam i idę. Kurde, jeszcze nęcić nie zacząłem, a już mam fajnego klenika i to takiego serio fajnego. Kurde, no konkretna buła. Zajebiście. Kurde. No. Ogólnie tak wygląda ta miejscowa, nie? Nawet fajnie, ale kiedyś tu było bardzo grubo przełowione, a teraz cyk, kurczę. Tu strasznie dużo uklej na wierzchu siedzi, więc on stał tak jakby pod nimi. No, wyłaź. O. <laughs> Kurde, już trzecia miejscówka i w sumie dalej kleniki są. Zajebiście. Dobra, i pół wiadra takiego, 10-15 litrów, ile on ma? 12 litrów, czyli 6 litrów takiego peleciku z kukurydzką. Leci tam do wody, ten spławiczek. No, będzie gitara chyba. No i dobra, skończyłem. No, a ten pomysł z nęceniem był głupim pomysłem od samego początku. Bez nęcenia złowiłem klenia, a po nęceniu już nie. Ja myślę, że gdyby to była dobra zanęta z jakąś tam gliną i tak dalej, zrobiłby ją człowiek, który rzeczywiście umie to zrobić, to na pewno by to coś przyniosło tam w tym zakolu. Aczkolwiek i tak się cieszę, że połapałem, bo myślałem, że to nic nie złowię. A tu proszę. I co? Ekstremalnie fajnie, zawijam do domu i wymyślę coś może ciekawszego następny raz. Siema!